Siema, y, witam w parcie siódmym. Dzisiaj postanowiłem zrobić wyjątek i dam głos z gry. Jednak, y, ponieważ... O, zobaczcie, jaki fajny efekt. Mroczny taki. Ponieważ, no, chciałem spróbować, dam ten jeden głos z gry jeszcze. Za jakiś czas może go będę dawał, może nie. To zależy, jak to będzie wychodzić. Na razie nieźle, więc myślę, że tak może być. Te granaty, sztuki amunicji. Sztuk amunicji. O, nie, nie, nie. Przyznam się, że nie zwróciłem uwagi, jak zrobiłem to wcześniej, ale nie, nie, nie powiem, żeby tu... O! I teraz patrzcie na to. Patrzcie na tego koksa. Gościu a la Serious Sam. Kur... A co tam? A, ładnie. Karabin Marine, granat przylepny. Lokowana modernizacja broni. No, ale... Gdzie są te modernizacje niby? Albo... Jak to się odbywa ogółem? Tutaj nic nie jest do końca wyjaśnione. Ani instrukcji w sumie nie mam. Chociaż... Chociaż chyba gdzieś ją mam. O, poczytam sobie dzisiaj. Więc spoko. Taki mały bug był przed chwilą. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale jednemu alienowi tam się coś przyczepiło i ten... No, tutaj jak zawsze wyżerka pajączków. Tak, bój się, bój się światła. Bój się światła. Bójcie się. Nie rozumiem, czemu się boicie, jeżeli za chwilę znowu podchodzicie. A, rozumiem, te maso... masochiści? No dobrze mówię. Ach, jestem pewien. A chyba tak, masochiści. No cóż, od... O czym? O gustach. O gustach się nie dyskutuje. Fuck you, motherfucker. Jeban.
Luk jak to luk. Łazimy, strzelamy, łazimy, strzelamy. Tak właściwie to najbardziej ze wszystkich yy, podobał mi się technik pod względem gry nim. Jednak szota fajnie się wali. <laughs> W kosmitów oczywiście. Ale nie, no luk też nie jest taki zły, no ale powiedzmy, że ile można nim grać, nie? A technikiem ledwo zaczęliśmy, a już skończyłem to grać. O, Rachel oczywiście. Kurde! Twarda sztuka. No bo to jest ten słodek. Kurde, za każdym razem. A ty skąd wybiegłeś? Chłopczyku, pomóc ci w czymś? A, tam gin. A, matko, i... Coś tu jeszcze? Tak, sześć granatów. Karabin pulsacyjny. I teraz patrzaj ta na to. One. Eee, nie wiem, jak jest trup. Kids, dobra. One people, two, one person, two people, three people, four people, nie wiem, czy dobrze mówię. Five people, six people. Pod względem gramatycznym angielskiego. Nie jestem pewien. Ale i zobaczcie to. Leży tutaj sześć ludzi, tak? Tu są otwarte drzwi, a tam sobie stoi gościu. Czy to jest normalne? Nie wiem, ale dowiemy się w następnym parcie, parcie numer osiem, który będzie jutro. Tak więc siema.